Ta część budynku, w którym mieściło się hospicjum, jest nieczynna od dłuższego czasu. Budynek, co zresztą widać, lata świetności ma już za sobą. Niskie, ciasne, ciemne korytarze, malutkie sale nieprzystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Ten budynek pamięta lata sześćdziesiąte.
Ja nigdy nikomu nie życzę, żeby musiał korzystać z usług hospicjum, ale jeżeli już jest taka potrzeba, to dobrze, żeby to było w warunkach godnych. Ten budynek ma już kilkadziesiąt lat, swoje ma już za sobą, tak naprawdę nie spełnia norm, trzeba go rozebrać, postawić nowy. Ja cieszę się, że znalazły się środki unijne na to, abyśmy to wykonali, zrealizowali. Wiele lat starań, wiele lat czekania na te środki. A dla mnie bardzo ważne jest również to, że mamy dzisiaj tak naprawdę sam początek stycznia, a my już inwestycje, które są w dwa tysiące siedemnastym do realizacji, rozpoczynamy. Już jest firma, już wchodzi na plac budowy, już zaczyna, więc wierzę w to, że wszystkie, które zostały zaplanowane, tak będą przebiegać, uda się je wszystkie w siedemnastym zrealizować.
Tak wygląda projekt budowy hospicjum. Stara część zostanie zrównana z ziemią, w jej miejscu powstanie nowy budynek charakterem nawiązujący do otwartej kilka lat temu nowoczesnej placówki. Co ciekawe, rozbudowa przewiduje nie tylko cztery nowoczesne sale dla pacjentów. Tam znajdzie się także całe zaplecze administracyjne hospicjum oraz sale do rehabilitacji, sala dziennego pobytu dla starszych pacjentów oraz poradnia psychologiczna. Dzięki temu hospicjum powiększy zakres świadczonych usług.
Planujemy tutaj rehabilitację uruchomić. Przeznaczamy na to dwa pokoje z łazienką, z poczekalnią. Planujemy uruchomić poradnię leczenia obrzęku limfatycznego, poradnię psychologiczną. To oprócz tego będzie tutaj nowa kaplica, tu będzie pokój dla psychologa, dyżurka lekarska, tu będą szatnie, tu będzie pokój socjalny.
O tej inwestycji władze Zielonej Góry myślały od kilku lat. Magistrat szukał pieniędzy zewnętrznych na wykonanie tego zadania. Od samego początku pomysł rozbudowy oraz dalsze działania pilotował zielonogórski radny Andrzej Bocheński. Można powiedzieć, że od niego się zaczęło. To on kilka lat temu pulę, jaką mieli do dyspozycji radni, przeznaczył na przygotowanie projektu rozbudowy.
Podjąłem kroki, żeby rozpocząć projektowanie tego, tego obiektu hospicyjnego, a to wymusza później działanie, więc jak już był projekt, no to zaczęliśmy budowę. Pan prezydent podziałał bardzo aktywnie, chociaż tam nie, nie, nie było żadnego oporu, był opór, jeżeli chodzi o pozyskanie pieniążków unijnych, bo, bo o to chodziło i na to czekaliśmy.
Co ważne, rozbudową hospicjum zajmie się zielonogórska firma, mianowicie spółka Exalo Drilling oddział Diament. Jak słyszymy, to zadanie trudne. Po pierwsze, na realizację jest zaledwie dwieście siedemdziesiąt dni, ponieważ otwarcie zaplanowano we wrześniu. Po drugie, hospicjum znajduje się na terenie Wojewódzkiego Szpitala Klinicznego, więc pracę trzeba będzie prowadzić w sposób szczególny.
Tego typu inwestycje w obszarze tak mocno zurbanizowanym i uczęszczanym i obszarze, gdzie tak naprawdę wymaga ciszy, spokoju, są trudne do realizacji. Tak. Pierwszy, pierwszy krok to jest odcięcie wszelkich mediów, które są w tym budynku. Następnie będziemy rozbierać to w jak naj, sposób jak najmniej y, uciążliwy dla y, otoczenia aktualnego tutaj, które w tej chwili funkcjonuje.
Obecnie placówka dysponuje piętnastoma łóżkami dla pacjentów. Jest też izolatka, kuchnia i nowoczesna łazienka. Rozbudowa budynku nie tylko poprawia warunki pracy pielęgniarek, wolontariuszy i lekarzy. To przede wszystkim godne warunki dla pacjentów oraz ich rodzin, ponieważ w hospicjum najbliżsi często spędzają z chorymi całą dobę.